Hej, witam was, ja jestem KorGames, a to jest symulator tonięcia. Jest to taki właściwie projekt, nie, może nie do końca gra, która ma nam pokazać, jak się czuje człowiek, gdy tonie. Jesteśmy tu na jakiejś łódce, tak.
Ouais. Ça va?
Ouais.
Tu prends la barre deux minutes?
T'es sûr là?
Ouais. Tu le sens bien?
Francuzi chyba. I coś się zaraz stanie. Ja wiem co, bo już to grałem, ale kto nie grał, to nie będę spoilerował.
Quoi?
Klasyczny motyw. Zobaczymy.
Quoi?
Boom. Kto by się spodziewał. I w tym momencie zaczyna się zabawa. Toniemy. Musimy scrollować w górę, żeby nasz bohater nie utonął. Jak widzimy, nasza temperatura ciała maleje. Musimy cały czas scrollować. Jeszcze zaraz się przerzucę na scrollowanie jedną ręką. Dwoma, e, w sensie, że tylko będę przewijał, bo... Dobra, całą ręką przewijamy i będzie ok. To nie ma sensu tam palcem, bo nie dam rady po prostu. Możecie usłyszeć, jak szybko scrolluję. Bo jak przestaniemy, nasz bohater zacznie tonąć najzwyczajniej w świecie. Póki co, jak widzimy, się drze za nim i jest dupa. Przestałem i on już się zaczął zanurzać. O, dawaj, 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 dawaj. I znowu nasza temperatura ciała spadła, nasz bohater zaczął się topić. trzydzieści sześć i trzy już. No dawaj, dawaj, gludek. Bądź na powierzchni. No ja cały czas scrolluję. Więc nie powinien teoretycznie utonąć. I znowu do góry, do góry, do góry, do góry. Jesteśmy na górze. Co, płynąć chcę? Znaczy nie dopłynie do brzegu. Jeśli brzegu nie widać, to nie dopłyniemy na sto procent. Nawet jeśli by było go widać, to też nie mamy szans. Raczej. A to jest takich jeszcze tam sobie widzę, że sandałkach, laczkach. No, ściągnął. Już palec boli od scrollowania. Dobra. Już. Góra, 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 góra. Oj. Nie toń, hopie. Nie toń. Jesteśmy na górze. Nie. Nie toń, nie toń se. Jest, jesteśmy jeszcze.
Udaje się, póki co żyjemy. Słyszymy motorówkę. I dupa. Szczerze mówiąc wątpię, żeby w takiej lodówce ci to po-, podziera-, pocieranie się coś dało. Nie krzycz, tracisz siły, tylko szybciej. No szybciej, szybciej, dawaj, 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 dawaj. Dwoma <laughs> rękami scrolluję. Może się uda. Dupa. Zeszło zbyt bardzo na dół, pewnie utoniemy zaraz. Dokładnie. Niestety. Zjebał grzech. Yy, utonęliśmy po prostu. Najzwyczajniej w świecie. Ile przetrwaliśmy? To jest trochę taka według mnie wieśniacka scenka, ale niech będzie. Niech będzie. Francuziki robią to, okej. Trzy minuty. Znaczy trzyminutowego materiału nie będę wrzucał, bo tyle to moje tam G M V więcej trwają. Więc zagramy drugi raz. Grę można mieć większy czas i im dłużej przetrwamy, tym więcej rzecz możemy zobaczyć. Mój rekord to było osiem minut. siedem, nie. osiem. Tutaj jest tam oczywiście, żebyśmy nosili... O, D P I mi się zmieniło. Żebyśmy nosili tam oczywiście jacketa, żebyśmy nie utonęli. No, a mieliśmy drugi raz grę zacząć. O, w, w, wyłączył mi się full screen. Hopie. No dobra. Zaraz klikniemy full screena. Już, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, mamy full screena. Z W. Coś chyba przeskoczymy już tam intro. A nie, dobra, full screen. Przeskoczymy intro. Wiemy już, jak nas zrzuci, zrzuci. Więc już tego nie będzie tonący kawałek.
I scrollujemy jeszcze raz. Poprzednio, za pierwszym razem, jak ja scrollowałem właśnie w ten sposób, co robiłem pod koniec, czyli dwoma rękami, to jest niemożliwe do przetrwania praktycznie, bo widocznie gra coś też takiego ma, że wyczuwa. Jeśli scrollujemy za szybko, to będzie dupa. Wydostajemy się spokojnie. Jak się będziemy rzucać, to szybciej utoniemy. Oczywiście niby Charles nie umie skręcać łódką. Standardowe krzyki. W basenie i w morzu są <laughs> oczywiście, jak już pewnie każdy wie, są zupełnie inne warunki. To, że w basenie ktoś potrafi świetnie pływać, nie znaczy, że w morzu będzie również potrafił, bo w morzu są fale. Więc jest to tyle właśnie niebezpieczeństwo. Fale, zimniejsza woda, słona. Temperatura oczywiście spadła. Musimy sobie z tym poradzić. Powinniśmy to zwie... Przycie... potrafić pokonać. No i tam się oczywiście zacięło coś. No i się odcięło. Czasami będzie się nam to wieszało do full screen, nie wiem czemu. No pewnie, pewnie flash albo coś. Szwankuje. Choć teoretycznie mi się ten sznureczek, sznureczek z prawej cały czas porusza. No tak się przytnie. No, hopie. No, o widzicie, o, on się rusza, więc to jest coś wina wtyczki albo wideo. Podejrzewam, że wtyczki w moim przypadku, bo często Shockwave'a mi wywala. To jest coś tam z, z flasha i tak dalej. Ja już to równomiernie sobie scrolluję i jest póki co w porządku. Patrzę w, w górę, byliśmy jeszcze w, przy tej scence. I tutaj spadł pod wodę. Wypłynęliśmy, udało się. Również się udaje. Dawaj, dawaj, góra, hopie. No i <laughs> dupa. Wcześniej chociaż przetrwaliśmy jeszcze ten moment. Przetrwaliśmy wcześniej dłużej, trzy minuty i siedemnaście, teraz pewnie jakieś dwie coś.
Tak czy inaczej, później jest jeszcze taka scenka, że nam paznokcie odchodzą, yy, zaczynam mieć zwidy i tego typu rzeczy. Yy, no, tyle. To oczywiście tam życie, jak wyglądało, ble, ble, ble. Dwie minuty dokładnie. Yy, gra ma... Gra, to nie jest właściwie gra, to jest yy, projekt. Bo filmem tego też nie można nazwać. To jest projekt, który ma na celu nam pokazać, że w morzu nie przeżyjemy. Bo często jest właśnie, że tam na przykład w grach wy, wypadają ze statków, w ogóle tam i na jolo sobie dopływają do brzegu. Nie da się. Yy, gra, grę można właściwie z, chyba dać do tych nawet ciekawszych. Yy, choć to jest gra na jeden raz w zupełności, chyba że ktoś chce tam bić sobie rekordy i później udostępniać, to okej, jego sprawa. Jak piszecie sobie w Google symulator tonięcia, to wam na sto procent wyskoczy. Yy, I chyba to tyle. Materiał krótki, aczkolwiek treściwy. Yy, jeśli wam się podobało, to oczywiście tam wiecie, komentować i tak dalej. Yy, to wszystko na dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku. Hejos!